Witam wszystkich, Sport Prediction. Przed nami typy na hokej. 16 grudzień, to jest czwartek, a partnerami kanału są STS Zakłady Bukmacherskie, LVBet, TotalBet, Forbet, NobleBet i BetCris. Linki do rejestracji macie w pierwszym komentarzu pod tym filmem. Możecie się z nich rejestrować, wszystkie promocje i bonusy bukmachera oczywiście pozostaną dla Was dostępne. Co było we wtorkowym hokeju? Tablicowo wyszliśmy 465 do przodu. Wszystko dzięki wielkim kursom. Trafiliśmy Spartę Pragę za 4,20, jak i dwa remisy München z Luko za 4,30 i Woronec Krasnojarsk 4,15. Kupon królewski upadł poprzez München, no ale że na tablicy graliśmy München remisem, to i tak nam się to jakoś zwróciło. Jeśli chodzi o środowy hokej, tablicowo tutaj nie za dobrze, bo 435 na minusie. Odwołane dwa mecze z NHL, jeden typowaliśmy, więc Minnesota Carolina po prostu zerujemy. Trafiliśmy Pittsburgh za 1,60, Colorado za 1,8, Toronto za 2,20 i Vancouver za 2,05. A jak wyglądały nasze kupony? Oczywiście trafione. Na pierwszym kuponie odjąłem oczywiście wartość Minnesoty z Karoliną. Tutaj było wygranej ponad 1500 wyszło na tym kuponie. Drugi kupon 1290, oba na plusiku, tak więc dość fajny zysk. Tak wyglądała statystyka tych dwóch filmów. Tablice zarobiły nam łącznie 30 na czysto, a kupony królewskie 1316. Razem więc zarobiliśmy z dwóch filmów hokejowych 1346. Pamiętajcie, że posiadamy grupy VIP-owskie z futbolu amerykańskiego, jak i z piłki nożnej. Zainteresowanych dołączeniem zapraszam do kontaktu mailowego na sportpredictions.pl@gmail.com. No i bieżące typowanie czwartkowe. Oczywiście meczyki z różnych lig. Pierwszy mecz to Straubing Ingolstadt na jedynce za 2,90. Trzy meczyki z NHL, bo tylko trzy dzisiejszej nocy grają. Chicago z Waszyngtonem na dwójce za 2,05. Arizona z Rangersami również dwójka 1,8. Anaheim Seattle jedynka 1,95. Dalej mamy austriacki Dornbirn z Gracem na dwójce za 2,10. Czechy Finlandia na remisie 4,20. Szwajcaria Łotwa również remis 4,60 i Hermes Rocky również remis 4,50. Dwa mecze kanadyjskie, Owens Kitchener za 4,50 i Red Deer Rebels z Broncosami za 5,0. Dalej mamy rosyjski Tambow, Zomskie Krylia, jedynką 2,25, Rostow Nowokuźniec, jedynka 70, a na zakończenie AHL Bridgeport Islanders Providence Bruins na jedynce za 2,80.
Kupon królewski na czwartek to wygrana Anaheim łącznie z dogrywką i rzutami karnymi. Dwa overki po 4,5 brameczki, oczywiście łącznie z dogrywkami i rzutami karnymi w meczach Chicago, Waszyngton i Arizona New York Rangers. Tak wygląda kuponik królewski na czwartek, a do wyjęcia z niego aż 1305. A Liga Typera to dzisiaj meczyk Arizony z Rangersami. Odpowiedź warta 5 punkcików. Dokładne wyniki typujemy w komentarzach pod tym filmem. Nie edytujemy komentarzy i typujemy tylko do momentu rozpoczęcia się tego meczu. Możecie zostać wspierającym kanał na poziomie pierwsza liga lub ekstraklasa. Specjalnie dla wspierających co piątek pojawia się film z kuponami królewskimi na weekend. Sporo tych kuponików tam umieszczamy. Przeważającą dyscypliną jest oczywiście piłka nożna, ale są również zdarzenia z różnych innych sportów. Tak więc zapraszam do zostania wspierającym. Możecie to zrobić poprzez przycisk wesprzyj na moim kanale, jak i pod każdym z filmików. A tak wygląda statystyka serii filmowych na chwilę obecną. My aktualnie zajmujemy się już przygotowaniem weekendowym do kolejnego odcinku z serii Top Lig Europejskich. Tak więc niedługo już na kanale się pojawi. A dzisiaj przed telewizorki oglądamy remis Legii Warszawa. Życzę Wam wszystkim powodzonka, zasubskrybujcie kanał, zostawcie łapeczkę w górę. Do usłyszonka w kolejnych filmikach.